Dzień dobry w niedzielę. Mówiłem wam kilka dni temu, że w niedzielę znowu będzie dobry pasterz. Ale żebyśmy się za bardzo nie męczyli, to w tym roku Kościół daje nam bardzo króciutką Ewangelię, kilka zdań o dobrym pasterzu z akcentem na jedną sprawę, mianowicie na słuchanie. Moje owce słuchają mojego głosu. Słyszycie? <laughs> Kłócą się. I właśnie do tego chcę was zachęcić, żebyśmy dzisiaj spróbowali posłuchać głosu Boga. Posłuchać głosu tego, który daje nam życie. Właśnie w ptakach, w lesie, w szumie wiatru, w listkach. Posłuchać. Posłuchać w tym, co widzimy. Wiem, że wzrok to nie słuch, ale chodzi mi o to, żebyśmy posłuchali o Jego wielkiej miłości do nas. Żebyśmy posłuchali Pana Boga, który jest w drugim człowieku. Żebyśmy posłuchali Pana Boga w sobie samych. Żebyśmy dali sobie dzisiaj taką przestrzeń i czas na to, żeby chociaż 10-15 minut posiedzieć w ciszy i posłuchać tego, co w nas jest. Ludzie czasami przy spowiedzi mówią o dwóch rzeczach. To jest takie bardzo ludzkie. Z jednej strony mówią o swoich emocjach, że się denerwują, że siebie nie rozumieją, że się wkurzają i tak dalej, a z drugiej strony mówią, że nie odmówili tego tradycyjnego paciorka czy pacierza. I zawsze im podpowiadam taką rzecz, a może by tak połączyć te dwie rzeczy, to znaczy, że zamiast właśnie katować się tym, w cudzysłowie katować się tym pacierzem rano i wieczorem, szczególnie tym, że to musi być rano i wieczorem, to może proszę sobie znaleźć jakąś porę w ciągu dnia, która będzie dla pana, pani odpowiedniejsza i zacząć od modlitwy, od słuchania siebie. No i wtedy jest pytanie, ale jak to? Ja mówię, no właśnie tak, że mówiła pani czy pan o emocjach, więc warto najpierw siebie posłuchać, zobaczyć, co we mnie jest, dlaczego pewne rzeczy przeżywam, co w mojej głowie, w moim sercu się kotłuje. Po pierwsze po to, żeby to zrozumieć, po drugie wtedy mamy szansę na to, żeby pójść dalej i w tym zrozumieniu siebie też coś zmieniać, a po trzecie, z tego rodzi się fajna modlitwa, to znaczy fajna w tym sensie, że jest konkretną rozmową z Bogiem o moim życiu, o tym, co ja naprawdę przeżywam. Ale właśnie potrzeba tego posłuchania siebie samego. I to jest jedna rzecz, to słuchanie, to wam zostawiam. A druga rzecz to jest takie pytanie bardzo otwarte w tym podobnym kluczu, to znaczy, żeby zobaczyć, czy ja jestem dla siebie dobrym pasterzem. My bardzo często, kiedy mówimy o dobrym pasterzu, to mówimy o papieżu, o biskupach, o księżach. Tymczasem bycie dobrym pasterzem wobec samego siebie to jest pierwsze nasze podstawowe zadanie, żeby być dla siebie dobrym. Psychologia nazywa to miłością do samego siebie, która jest fundamentem miłości do drugiego człowieka. A w Ewangelii mamy bycie dobrym pasterzem. Zanim będę dobrym pasterzem dla innych, będę się nimi opiekował, będę do nich mówił dobre rzeczy, to muszę być dobrym pasterzem dla samego siebie. Jeśli jestem pasterzem, który jest najemnikiem wobec siebie, jeśli jestem pasterzem, którego moglibyśmy nazwać złym, czyli siebie nie chronię, nie pielęgnuję, nie karmię dobrym jedzeniem, no to staję się takim pastuchem, który tę frustrację, którą ma do siebie, w pewnym momencie przerzuci na innych ludzi. Bo w byciu dobrym pasterzem nie chodzi o granie scenki, ale właśnie chodzi o to podzielenie się tym, co jest we mnie, z innymi. To jest bycie dobrym pasterzem. Więc słuchanie i bycie dobrym pasterzem dla siebie to wam na dzisiaj zostawiam i życzę wam dobrej niedzieli. Dzisiaj pierwszy Anioł Pański z Leonem. Na razie mało o nim mówię, bo sobie na razie oglądam i słucham, ale mam dużo pokoju w sobie. To tyle mogę powiedzieć na dzisiaj. Mam dużo, dużo, dużo pokoju w sobie i bynajmniej nie dlatego, że jak tam niektórzy mówią, jest kontynuatorem Franciszka. Już to kiedyś pisałem. Papież, każdy papież jest następcą świętego Piotra, a nie swojego poprzednika. Jest następcą tylko w sensie nie hierarchii, tylko chronologii, ale on szuka i myślę, że się też uczy i trzeba dać mu czas, żeby się nauczył swojego stylu bycia papieżem. To wcale nie jest takie oczywiste, nikt się nie rodzi papieżem. Dobrego dnia Wam życzę, dobrej niedzieli. Dziękuję wszystkim moim wspieraczom. Trzymajcie się i do zobaczenia jutro.